Halo, halo, dzień dobry. Z tej strony Magda Zub, a Ty słuchasz mojego podcastu pod tytułem Jak ugryźć Danię. Dzisiaj drugi odcinek serii o rejestracji pobytu. Omówię trzy sytuacje, czyli rejestrację pobytu dla studenta, rejestrację pobytu dla osoby, która ma wystarczające środki do utrzymania się w Danii i rejestrację pobytu jako członek rodziny obywatela pochodzącego z Unii Europejskiej. Także rozsiądź się wygodnie i zapraszam do słuchania. No to zaczynamy. A zaczynamy od rejestracji pobytu dla studenta. O taki dokument może się ubiegać każda osoba, która jest przyjęta do duńskiej instytucji nauczania od poziomu szkoły średniej i wyżej. Nie ma znaczenia, czy to jest placówka publiczna, czy prywatna. Nauczanie na poziomie podstawowym, czyli tak zwana folkeskole, nie jest objęte w tym przypadku podstawą do uzyskania dokumentu rejestracji pobytu. W praktyce oznacza to, że musicie być przyjęci do szkoły, która w duńskim systemie nauczania jest zatwierdzona jako placówka nauczania i nie ma żadnego znaczenia, o jakim profilu ta szkoła jest. Więc może to być zarówno szkoła zawodowa, jak i nauczanie ogólne. Ważne, że jest w rejestrze szkół lub jest finansowana przez władze duńskie. Ostatecznie możecie zostać przyjęci, gdy spełniacie wszystkie warunki związane z rekrutacją do danej szkoły. I może to być na przykład zaliczenie określonego przedmiotu na wymaganym przez szkołę poziomie, ale tu zależy to od konkretnej szkoły, jakie ma warunki przyjęcia i można je łatwo znaleźć na stronie internetowej szkoły, która Was interesuje. Warunkiem koniecznym, aby pobierać wykształcenie w Danii, jest to, że potraficie się sami utrzymać podczas tego okresu. W związku z tym będziecie musieli podpisać oświadczenie, że macie dostateczną ilość pieniędzy na życie w czasie pobierania nauki. Taka forma jest zabezpieczeniem się Danii na wypadek, gdybyście nie mieli wystarczających środków na życie w trakcie nauki i chcielibyście wystąpić o pomoc finansową od państwa, na przykład o tak zwane kontanthjælp. W trakcie nauki jednak macie prawo do pobierania wsparcia finansowego dla studentów, tak zwane S U, do którego ma prawo każda ucząca się osoba. O tym szerzej będę opowiadała w odcinku w całości odpowiedzialnym za szkolnictwo w Danii, ponieważ jest to bardzo rozległy i skomplikowany temat.
Także planuję mu poświęcić cały oddzielny odcinek. Może się zdarzyć też sytuacja, że pobieracie świadczenie ze względu na utratę pracy, tak zwane Arbeitslosenhilfsdagpenge, i w tym wypadku nadal jesteście traktowani jako osoby, które potrafią się same utrzymać. Zresztą ja osobiście korzystałam z takiej formy wsparcia podczas nauki, więc potwierdzam, że jest to bardzo dobre wsparcie finansowe. I o tym, o takich formach wsparcia i generalnie o Arbeitslosenhilfsdagpenge będę też nakręcała jeszcze kolejny odcinek. Warto tu też zaznaczyć, że jako uczeń lub student macie obowiązek uczestniczyć w zajęciach, podchodzić do egzaminów i testów, ponieważ bez tego nie uzyskacie rejestracji pobytu jako osoba ucząca się i jest to tak zwane aktywne studiowanie. Teraz opowiem Wam trochę o tym, jakie macie prawa posiadając już dokument rejestracji pobytu jako student. Przede wszystkim, tak jak w każdym innym przypadku, gdy dostaje się dokument rejestracji pobytu, jest to podstawa do uzyskania numeru C P R, czyli tłumacząc na język polski, coś podobnego jak w Polsce numer PESEL. Następnie z dokumentem rejestracji pobytu jako student masz prawo do częściowego dofinansowania do nauki języka duńskiego w szkołach językowych, tak zwane Sprogskole. Należy mieć ukończone osiemnaście lat oraz mieć meldunek w duńskim rejestrze mieszkańców, tak zwanym Folkeregistret. Gmina, gdzie mieszkasz, tak zwana kommune, ma obowiązek wysłać zaproszenie do nauki języka duńskiego w terminie jednego miesiąca od momentu zameldowania w Danii. Jeśli jednak nie otrzymacie takiego zaproszenia, musicie sami się skontaktować z Urzędem do Spraw Obsługi Mieszkańców w swojej gminie zamieszkania, tak zwane Borgerservice. Nauka języka duńskiego przebiega w grupach stworzonych ze wszystkich obcokrajowców, którzy niedawno przyjechali do Danii. Także jest to międzynarodowe towarzystwo. Jak już wcześniej wspomniałam, w całym okresie nauki w Danii musicie mieć środki na swoje utrzymanie. Oznacza to, że nie można pobierać świadczeń socjalnych dla osób, które nie mają dochodów. Jeśli w trakcie pobytu w Danii jako uczeń lub student wystąpicie lub zaczniecie pobierać takie świadczenie, wasza rejestracja pobytu straci ważność i przestaniecie mieć prawo do pozostania w Danii. Każdorazowo, gdy obcokrajowiec pobiera jakieś świadczenie w Danii, taka informacja jest wysyłana do S I R I, który oszacowuje, czy może to mieć znaczenie dla jego rejestracji pobytu. Jako uczeń lub student macie również prawo do podjęcia pracy i dorobienia sobie. Po ustaniu zatrudnienia, jeśli spełniacie specjalne warunki, głównie chodzi tu o świadczenie dla bezrobotnych, tak zwane A-kasse, możecie takie świadczenie pobierać bez utraty prawa do zamieszkania w Danii. Teraz opowiem Wam o samym procesie aplikacji o dokument rejestracji pobytu jako student lub uczeń. Tak jak dokument rejestracji pobytu jako pracownik, ten, który omówiłam we wcześniejszym odcinku, składacie aplikację w Styrelsen for International Rekruttering og Integration, w skrócie S I R I. O tym mówiłam w odcinku trzecim, gdzie Was odsyłam po więcej informacji. Tam również przypięte są w notatkach linki, gdzie można pobierać formularz oraz gdzie są oddziały S I R I. Do tego czwartego odcinka również w notatkach przypnę Wam linki, gdzie będziecie mogli znaleźć wszystkie informacje odnośnie dzisiejszych tematów. I wracając do dokumentów, potrzebujecie następujących dokumentów, aby ubiegać się o rejestrację pobytu jako student. Pierwszy. Oryginał paszportu lub zamiennie polski dowód osobisty ze zdjęciem. Drugi. Zdjęcie legitymacyjne w wielkości paszportowej. Trzeci. Wypełniony formularz aplikacyjny O D jeden, czyli dokładnie ten sam, co w innych dokumentach rejestracji. I czwarty. Dokumentacja potwierdzająca Waszą podstawę do przebywania w Danii jako uczeń lub student. I odnośnie tego czwartego punktu, może to być list z duńskiej instytucji szkolnej z potwierdzeniem uzyskania przez Was miejsca w szkole lub na uczelni, lub zaświadczenie o możliwościach utrzymania się w Danii w czasie Waszej nauki, albo oświadczenie o aktywnym uczestnictwie w zajęciach szkolnych lub na uczelni. Wszystkie te dokumenty należy osobiście dostarczyć do S I R I. Na spotkanie w S I R I należy umówić się online na konkretny dzień i godzinę, a więc jadąc tam bez wcześniej umówionego terminu, możecie być pewni, że nie zostaniecie obsłużeni. Czas oczekiwania na odpowiedź po złożeniu dokumentu wynosi do trzydziestu dni. Aplikacja jest darmowa, a w razie pytań czy konieczności dostarczenia dodatkowych dokumentów S I R I będzie się z Wami kontaktować i prosić o dosłanie wymaganej dokumentacji. Kolejny dokument, o którym chciałabym dzisiaj opowiedzieć, To rejestracja pobytu jako członek rodziny obywatela pochodzącego z Unii Europejskiej i pobieżnie taką sytuację omówiłam w odcinku trzecim mojego podcastu. Jednak tutaj zbiorę te wszystkie informacje razem, bo wiem, że jest to jeden z bardziej popularnych i częstszych wniosków składanych do Siri. Sytuacje, gdy korzystamy z tego wniosku, występują, gdy na przykład mąż przyjeżdża najpierw do Danii, aby znaleźć zatrudnienie w przedsiębiorstwie lub zakłada własną firmę, przyjeżdża zdobyć meldunek, zrobić rozeznanie w szkołach czy przedszkolach i po jakimś czasie rodzina podejmuje decyzję, że już jednak mają dość rozłąki życia w dwóch krajach i postanawiają przyjechać do Danii. Za członków rodziny takiego męża uważa się partnera, to znaczy żonę lub partnerkę życiową oraz dzieci poniżej dwudziestego pierwszego roku życia. Za dzieci w tym przypadku przyjmuje się dzieci wspólne lub dzieci tylko partnerki życiowej ze wcześniejszego związku. Oczywiście sytuacja może być odwrotna i na przykład kobieta przyjeżdża najpierw do Danii i później dołączają do niej członkowie rodziny. Ale podałam taki najczęstszy przykład, z którym się spotkałam na emigracji, że to jednak przyjeżdża mężczyzna, organizuje życie w Danii i dopiero ściąga resztę rodziny do siebie. Czyli teraz jakie są podstawy do uzyskania takiego dokumentu na zasadzie łączenia rodzin? Przede wszystkim osoba, do której rodzina przyjeżdża, musi mieć aktualny dokument rejestracji na pobyt w Danii. I nie ma tu znaczenia, na jakich podstawach został on wydany. Może to być praca, środki na koncie, własna firma, a osoba, do której przyjeżdżacie, musi te podstawy udokumentować aktualną umową o pracę lub oświadczeniem pracodawcy uzupełnionymi paskami wypłat z ostatnich trzech miesięcy. Do takiej dokumentacji należy dołączyć podpisane oświadczenie osoby, do której przyjeżdżacie, że jej pobyt w Danii jest prawdziwy i rzeczywisty. Jeśli osoba, do której przyjedziecie, ma dokument rejestrujący pobyt w Danii już na czas nieokreślony, wtedy dokumentacja potwierdzająca podstawę pobytu w Danii nie jest wymagana. Relacja pomiędzy partnerami również jest sprawdzana pod kątem realności i Siri może ewentualnie parę wezwać, żeby sprawdzić, czy jej związek jest prawdziwy. I nie pytajcie mnie, jak, w jaki sposób to sprawdzają.
Dokumentacja potrzebna do potwierdzenia bliskiej relacji z osobą, która już mieszka w Danii, to najczęściej akt małżeństwa, a w odniesieniu do dzieci to świadectwo urodzenia. Jeśli chodzi o innych członków rodziny, należy przedstawić dokumenty poświadczające związek rodzinny z tą osobą. W zależności od kraju, w którym małżeństwo lub narodziny dziecka miały miejsce, może istnieć wymóg, aby świadectwo zostało zalegalizowane albo opatrzone adnotacją apostille. Adnotacja apostille oznacza po prostu, że dany dokument pochodzi z właściwego urzędu, czyli że jest autentyczny. Jeśli chodzi o Polskę, takie uwierzytelnianie nie jest potrzebne, ale rozpatrzenie wniosku przyspieszy, jeśli dokumenty będą przetłumaczone przynajmniej na język angielski. Z doświadczenia wiem, że międzynarodowe akty małżeństwa, o które można wystąpić w Polsce, mają taką opcję i są wtedy przetłumaczone od razu na parę języków, w tym na angielski i niemiecki. Nie pamiętam, czy tam nie jest też przypadkiem uwzględniony język francuski, na pewno polski. Czasami zdarzają się takie sytuacje, że wnioskujemy o rejestrację pobytu dla dziecka, którego jedno z rodziców nie będzie z nim mieszkało w Danii i na przykład zostanie w Polsce. Wtedy należy przedstawić, że ma się prawo do opieki nad dzieckiem i pozwolenie od drugiego rodzica na wyjazd dziecka za granicę Polski. Upoważnienie do wyjazdu i opieki nad dzieckiem od jednego z rodziców należy przedłożyć podczas osobistego spotkania w S I R I obojga rodziców lub może to być upoważnienie pisemne tego jednego rodzica złożone przed notariuszem w języku duńskim, angielskim lub niemieckim. Tylko i wyłącznie dopuszczone są te trzy języki. Jeśli upoważnienie jest w innym języku niż te wymienione, należy je przetłumaczyć na jeden z tych języków u tłumacza przysięgłego i następnie potwierdzić je za zgodnością z oryginałem u notariusza. Czyli nie wystarczy przetłumaczyć u tłumacza przysięgłego, należy jeszcze poświadczyć pieczątką od notariusza. Jeśli chodzi o prawa, jakie nabywacie mając dokument rejestracji pobytu jako członek rodziny obywatela Unii Europejskiej, to są one dokładnie takie same jak w przypadku osoby, która przyjeżdża do Danii jako uczeń lub student. Więc odsyłam Was do tej części, gdzie mówiłam o tym, Odsłuchajcie sobie tę część, jeśli potrzebujecie te informacje sobie odświeżyć. Następnie pytanie, jak długo taka osoba może być w Danii, czyli ta osoba, która przyjeżdża jako łączenie rodzin. I odpowiedź, jeśli zamierzacie przebywać w Danii mniej niż trzy miesiące, nie jest koniecznym, aby aplikować o rejestrację pobytu. Jeśli członek rodziny przyjeżdża szukać pracy, może być w Danii bez dokumentu rejestracji do sześciu miesięcy. Jednakże członek rodziny może przebywać w Danii tak długo, jak wypełnia warunki, na których został mu przyznany dokument rejestracji pobytu, czyli na przykład jego partner jest w stanie go utrzymywać finansowo. Jeśli osoba z rodziny, która przyjeżdża jako łączenie rodzin do Danii, pochodzi z kraju spoza Unii Europejskiej, czyli nie do końca to jest nasza sytuacja, bo ja bardziej opisuję sytuacje, które dotyczą Polaków, ale przyjmijmy, że od razu chcę wyczerpać całkowicie temat, więc jeśli ta osoba pochodzi z kraju spoza Unii Europejskiej, a przyjeżdża do obywatela Unii Europejskiej, może przebywać w Danii tak długo, jak SIRI rozpatruje aplikację o rejestracji pobytu. Jeśli taka osoba dostanie dokument rejestracji, może przebywać w Danii tak długo, jak jej partner wypełnia podstawy swojej rejestracji, czyli na przykład posiada pracę. Jeśli para przestanie być w relacji i na przykład rozwiedzie się, partner, który utrzymuje swoją połówkę, wyjedzie na stałe z Danii lub ustanie jego podstawa dokumentu rejestracji pobytu i na przykład straci pracę, wtedy rejestracja pobytu wygasa. Dokument rejestracji pobytu dla takiej osoby może być wystawiony na czas określony i po upływie tej daty, na którą został wystawiony, należy ubiegać się o jego przedłużenie. Jeśli członek rodziny przebywa w Danii minimum pięć lat, niezależnie czy pochodzi z czy spoza Unii Europejskiej, może ubiegać się o rejestrację pobytu na czas nieokreślony, co wiąże się z ustaniem obowiązku spełniania warunków, na które został wydany dokument rejestracji pobytu, czyli jeśli na przykład traci pracę, to wtedy ten dokument rejestracji pobytu nie wygasa. W momencie, gdy podstawy rejestracji pobytu jako członek rodziny obywatela Unii Europejskiej wygasa, mamy dwie możliwości. Pierwsza, wyrejestrować się z rejestru obywateli i wyjechać z Danii.
I drugi, jeśli w czasie naszego pobytu powstały przesłanki, które pozwalają sądzić, że uzyskamy nowy dokument rejestracji pobytu na nowych zasadach, należy ubiegać się od nowa o rejestrację pobytu, na przykład jeśli osoba może się już sama utrzymać ze względu na posiadaną pracę. Odnośnie omawianego przypadku wspomnę również, że taka aplikacja może być rozpatrywana dłużej niż te wcześniejsze, o których mówiłam, a więc do trzech miesięcy, a dokładnie do dziewięćdziesięciu dni. I pamiętajcie też, że w każdej sprawie występuje tylko i wyłącznie osoba, której sprawa dotyczy. Można mieć tłumacza albo upoważnienie dla konkretnej osoby, która może występować w waszym imieniu. Także takie upoważnienie z danymi osoby, która ma was reprezentować i z waszym podpisem wysyła się do Siri i ta osoba może się kontaktować z nimi zamiast was. Teraz jeszcze dokumentacja potrzebna do złożenia podania o rejestrację pobytu jako członek rodziny obywatela z Unii Europejskiej. Więc po pierwsze, oryginał paszportu lub zamiennie polski dowód osobisty ze zdjęciem. Po drugie, zdjęcie legitymacyjne w wielkości paszportowej. Trzecie, wypełniony formularz aplikacyjny O D jeden, czyli ten sam, co w innych dokumentach rejestracji. I czwarte, dokumentacja potwierdzająca Waszą aplikację jako osoba z rodziny obywatela Unii Europejskiej. I w zakresie tego czwartego punktu dokumentacją potwierdzającą Waszą aplikację może być między innymi dokument rejestracyjny pobytu osoby, która już przebywa w Danii. Drugi, aktualna dokumentacja potwierdzająca podstawę pobytu osoby, która już ma dokument rejestracyjny, czyli pracę, wystarczające środki na koncie, własną firmę i tak dalej. Trzecie, dokumentację, że posiadacie rodzinną relację ze sobą, a więc akt małżeństwa, świadectwo urodzenia dzieci, akty chrztu i tym podobne. Po czwarte, oświadczenie osoby, która już mieszka w Danii, że jej pobyt jest prawdziwy i rzeczywisty i jest to dodatek B kropka jeden do formularza O D jeden, który trzeba wypełnić i podpisać. Po piąte, jeśli jesteście małżeństwem, zarejestrowanym związkiem lub żyjecie w konkubinacie, wtedy potrzebne jest oświadczenie od obu stron, że związek jest prawdziwy i nie jest fikcyjnie utworzony tylko w celu uzyskania dokumentu rejestracji pobytu. Jest to dodatek B kropka dwa do formularza O D jeden, który również wypełniacie i podpisujecie wspólnie.
Trzeci rodzaj dokumentów, który dzisiaj chcę omówić, to dokument rejestracji pobytu dla osoby, która ma wystarczające środki do utrzymania się w Danii. W odniesieniu do posiadania podstawy egzystencji zgodnie z przepisami Unii Europejskiej, bycie osobą posiadającą wystarczające środki oznacza, że jesteś samowystarczalny, a tym samym posiadasz fundusze lub dochody na utrzymanie siebie i swojej rodziny w takim zakresie, że nie można oczekiwać, że będziesz obciążać społeczeństwo. Fundusze i dochody są w zasadzie twoje. Jednak możliwe jest również, że inna osoba, na przykład członek rodziny, który ma na to środki, zobowiązuje się cię wspierać. No więc pierwsze i najważniejsze pytanie, z jakim się spotykam, ile to jest te wystarczające środki do utrzymania? Ile pieniędzy powinienem mieć, żeby dostać dokument rejestracji pobytu? No i generalnie ilość pieniędzy, jakie są wystarczające, odpowiadają obowiązującym stawkom świadczeń, które w analogicznej sytuacji moglibyście otrzymywać w Danii, a które są tu postrzegane jako wystarczające do życia. Bierze się też pod uwagę wasz stan cywilny, sytuację życiową, wiek i rozpatruje każdą sytuację bardzo indywidualnie. Specjalnie sprawdziłam dla Was taką stawkę, jaką normalnie byście mogli w analogicznej sytuacji dostać i na dzień dzisiejszy, a mamy maj dwa tysiące dwudziesty pierwszy, więc to są stawki, które obowiązują w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, jest to: jeśli jest to osoba, która samotnie wychowuje dziecko i ma prawo do dodatków na to dziecko, to jest to czternaście tysięcy czterysta trzydzieści siedem koron brutto miesięcznie. Jeśli jest to osoba, która samotnie wychowuje dziecko i nie ma prawa do dodatków na to dziecko, to jest osiem tysięcy siedemset trzy korony miesięcznie brutto. Jeśli chodzi o osobę, która skończyła trzydzieści lat lub osoby poniżej, wtedy ta kwota to sześć tysięcy dwieście dziewiętnaście koron na miesiąc brutto. W przypadku osoby, która mieszka razem z rodzicami i ma mniej niż trzydzieści lat, to jest dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt dziewięć koron na miesiąc brutto. I ostatnia sytuacja, jest możliwy tak zwany Dansk bonus, ale odnosi się to tylko do osób, które zdały końcowy egzamin ze znajomości języka duńskiego na drugim poziomie, ewentualnie egzamin językowy na analogicznym poziomie.
I nie będę tu tego rozwijała, ponieważ raczej nie odnosi się on do osób, które świeżo przyjeżdżają do Danii. Obowiązek samodzielnego utrzymania się z własnych środków finansowych istnieje podczas całego pobytu w Danii. Aby otrzymać dokument na rejestrację pobytu na podstawie własnych środków, należy udokumentować w SIRI, że ma się środki na pierwsze dwanaście miesięcy pobytu oraz należy być nadal w stanie się utrzymać po upływie tych dwunastu miesięcy. SIRI może w trakcie tych dwunastu miesięcy poprosić o dokumentację, że nadal macie środki na swoje utrzymanie się. Czyli w praktyce po prostu musicie pokazać swój wydruk z konta bankowego, czy posiadacie odpowiednią ilość pieniędzy. Można otrzymać dokument rejestracji pobytu, jeśli inna osoba poświadczy, że będzie Was utrzymywała w trakcie Waszego pobytu w Danii, więc nie musicie osobiście poświadczać, że macie odpowiednią ilość pieniędzy. Może to być na przykład członek Waszej rodziny, narzeczony i tym podobne. I też taka osoba musi udokumentować należyte środki na utrzymanie siebie, ciebie i ewentualnie dzieci. Osoba, która otrzyma dokument rejestracji na podstawie posiadanych środków finansowych, nie może korzystać ze wsparcia i pomocy finansowej państwa i jest to jeden z podstawowych warunków uzyskania takiego dokumentu. Jednakże jeśli otrzymujesz świadczenia ze względu na utratę pracy ze swojej e-kasse, nie jest to traktowane jako wsparcie finansowe od państwa i możesz takie świadczenie pobierać. Co ważne jeszcze, na rozpatrzenie wniosku o rejestrację pobytu w tym przypadku czeka się do trzydziestu dni, a za samą aplikację, tak jak i te wszystkie wcześniejsze, nie pobiera się żadnych opłat. Jeśli chodzi o prawa, jakie nabywacie mając dokument rejestracji pobytu jako osoba z wystarczającymi środkami do samodzielnego utrzymania się w Danii, to są one dokładnie takie same jak we wcześniej omawianych przypadkach, więc już nie będę tego ponownie powtarzała. Jeśli potrzebujecie sobie te informacje powtórzyć, to proszę odsłuchajcie sobie tę część, gdy o tym mówiłam jeszcze raz. Myślę, że na dzisiaj to będą już wszystkie przypadki ubiegania się o rejestrację pobytu, jakie omówię. Zostało jeszcze kilka sytuacji, kiedy można wystąpić o taki dokument, jednak jest to tyle wiedzy i mnóstwo tłumaczenia, że zostawię je sobie naprawdę na inny odcinek. Na ten moment myślę, że omówiłam te najważniejsze i najczęstsze przypadki i większość z Was, którzy pierwszy raz przyjeżdżają do Danii, korzystają właśnie z tych wymienionych sytuacji.
Na koniec chciałabym Wam jeszcze bardzo podziękować za wszystkie pozytywne reakcje, bardzo duży odzew na maile, dostaję od Was mnóstwo wiadomości, czegoś się naprawdę nie spodziewałam. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za Wasze lajki, komentarze, propozycje tematów na nowe odcinki. Bardzo się cieszę, że podoba Wam się taka forma przekazu, że korzystacie w praktyce z mojej wiedzy, którą przekazuję w podcastach. Muszę przyznać, że poświęcam sporo czasu i energii, żeby nagrać każdy odcinek. Bardzo staram się, aby były one na wysokim poziomie, a mam mnóstwo pomysłów na kolejne tematy, które myślę, że Wam się szczególnie spodobają, bo tutaj Wam zdradzę, pracuję nad nimi we współpracy z innymi profesjonalistami. Także zapraszam osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału Jak ugryźć Danię. Dajcie łapkę w górę, śledźcie mnie, subskrybujcie, piszcie do mnie maile na jak ugryźć danie małpa gmail kropka com i do usłyszenia za tydzień. Cześć!